Słyszałem wielkie słowa o wspaniałej miłości. Z wielu ust wydobyto cały zestaw mądrości. Słyszałem, a jakże, pochlebne zdania, to lub tamto potrzebne jest do kochania. Słyszałem też, że w wielkim duszy rozwoju już teraz nastał czas stoickiego spokoju. Na próżno jednak. Albowiem dziś opadają mgły dezorientacji, gdzie dawano innym bywać w swojej racji. Zapomniano też o serca sprawnej dążności pozostawania ze sobą w cichej zgodności. Przenikano zatem do snów, tworząc sytuację, byś widział to, co znasz, poprzez aberrację. Na próżno jednak. Zatoczyło koło pragnienie zmiany na lepsze. Wszystko doprawdy rozleciało się na wietrze. Konstrukt wzrostu duchowych wrażliwości napotkał opór kłamliwych wartości. Siedzi teraz gwałtownie głową potrząsając, syndromu własnych podłości nie dopuszczając. Na próżno jednak.